No witam Was, moi drodzy, ponownie. Zgodnie z obietnicą mamy drugi odcinek dreszczowca pod tytułem Kinematyka ruchu obrotowego. Przypomnienie. Moi drodzy, to co się w dzisiejszym odcinku wydarzy, w dzisiejszej, na dzisiejszej lekcji, no dotyczyć będzie tego, co już tam kiedyś się działo przy okazji mechaniki klasycznej, zasad dynamiki Newtona, zjawiska tarcia, pęd, popęd siły, dużo rzeczy tam się działo, a między innymi była i kinematyka ruchu obrotowego. Moi drodzy, my sobie to przypomnijmy teraz, bo się nam część tych informacji przyda w kursie dotyczącym ruchu obrotowego bryły sztywnej. Moi drodzy, zacznijmy od tego, że mamy okrąg ośrodku w punkcie O, promieniu R. I tutaj powiedzmy na sznurku o długości R uwiązamy, uwiążemy sobie jakąś masę, która tam z jakąś prędkością V po tym okręgu się nam tutaj porusza. No i teraz, moi drodzy, mamy tutaj kilka pojęć, które ten ruch po okręgu no, dają nam możliwość opisania. Między innymi jest to prędkość kątowa. Oznaczamy ją sobie w ten sposób, czytamy omega. Dalej, moi drodzy, droga kątowa. Czytamy phi. Ale i f małe to jest częstotliwość i z nią związany okres oznaczony literką R duże. Moi drodzy, P, cały e, obrót, czyli trzysta sześćdziesiąt stopni, no to w mierze radialnej, czyli tej, która nas będzie obowiązywała, to jest dwa pi radianów. Przypominam, że radiany jest to jednostka podstawowa uzupełniająca i pełny obrót to jest dwa pi radianów. Wobec tego analogicznie połowa obrotu, no to będzie pi radianów. dziewięćdziesiąt stopni pi drugich radianów, czterdzieści pięć stopni Pi czwartych radianów. A moi drodzy, a trzydzieści stopni? Proszę się chwilkę zastanowić, ile to będzie trzydzieści stopni. Ja zaraz powiem, a jak ktoś dobrze się zastanowił, to będzie miał satysfakcję, jak usłyszy odpowiedź. Tak, pi szóstych radianów. A moi drodzy, a sześćdziesiąt stopni? A, no analogicznie pi trzecich radianów. No moi drodzy, mi się wydaje, że pora by było wziąć byka za rogi. A ile będzie siedemnaście stopni? A? No i tu matematyka jako królowa nauk, zaraz po fizyce oczywiście, bach. I mamy tutaj zwykłą proporcję. X równa się siedemnaście stopni razy pi trzecich radianów przez sześćdziesiąt stopni i coś tam w radianach nam wyjdzie dla dowolnego kąta. W ten sposób sobie jesteśmy w stanie poradzić w mierze radialnej z dowolnym kątem, moi drodzy. No i teraz tak, potrzeba nam kilka pojęć, o których już tutaj powiedziałem, wykrzyknik solidny tu zrobię, które są potrzebne do tego, żeby ruch na płaszczyźnie punktu materialnego w jakiś tam sposób scharakteryzować. Może zajmijmy się teraz pewną własnością. Własność ta polega na tym, że jeżeli mamy, a powiedzmy na sznurku uwiązaliśmy sobie tam jakieś tam kamyczki o masie M jeden, powiedzmy o masie M dwa, ta odległość, no to wiadomo, promień i całością zaczynamy kręcić młynka w płaszczyźnie pionowej. I co? Ano, moi drodzy, sytuacja jest taka, że te ciała, które są bliżej osi obrotu, poruszają się z mniejszą prędkością liniową niż te ciała, które są położone dalej od osi obrotu. A to wynika z tego, że, yy, moi drodzy, prędkość liniowa zależy od prędkości kątowej i odległości od osi obrotu, a prędkość kątowa zależy od częstotliwości. I proszę zobaczyć, częstotliwość każdego punktu na promieniu wodzącym jest taka stała, wobec tego prędkość kątowa omega każdego punktu na promieniu wodzącym jest stała, Czyli mogę zapisać omega jest równa konstans, co przekłada się na to, że omega w punkcie pierwszym, czyli tu, jest taka sama jak omega w punkcie drugim, czyli tu. A jeżeli tak, no to prędkości liniowe, skoro omegi są stałe, a zależą tylko od odległości od osi obrotu, no to im ta odległość jest większa, tym prędkość v jest większa. Znaczy się, jeżeli R rośnie, to rośnie także i V. Czyli możemy już implikując napisać, że V jeden jest mniejsze od V dwa. Ot cała filozofia. I pierwszą własność żeśmy sobie, moi drodzy, już załatwili. To bardzo często tą zależność się wykorzystuje. Sprawa następna. W ruchu po okręgu możemy wykonać w ciągu jednej sekundy ileś tam obrotów. Wobec tego mówimy, że ta ilość obrotów wykonanych w ciągu jednej sekundy to jest właśnie częstotliwość F małe, którą wyrażamy w hercach. Natomiast czas wykonania jednego pełnego obrotu, no to jest okres ruchu, który jest wyrażany w sekundach. Moi drodzy, żeby już prawie że kropkę nad i postawić, jeżeli chodzi o to przypomnienie wiadomości z kinematyki ruchu obrotowego, no to no nie sposób nie powiedzieć o sile dośrodkowej i odśrodkowej. Moi drodzy, tutaj trzeba by pewną taki, taki tok rozumowania przeprowadzić. No bo jeżeli weźmiemy sobie teraz tak, jakiś tam ruch po okręgu, mamy tutaj ciało o masie M, ono się porusza, ciach, w taki sposób, że długość tego wektora w każdym punkcie jest taka sama, czyli ja mogę spokojnie napisać tu V i tu V, no ale tak, jak się zastanowimy teraz nad e, cechą, nad cechami w zasadzie wektora, no to, no to mamy tak, punkt pierwszy, e, punkt przyłożenia, prawda, później mamy, o tutaj mamy kierunek, no i trzecia cecha, no to jest, to jest zwrot wektora, czyli kierunek, zwrot i punkt przyłożenia. Takie mamy cechy wektora. Jeszcze można by powiedzieć co nie bądź o wartości, czyli długości wektora, no ale to już, to już o tym nie mówimy. W każdym bądź razie ten punkt i ten punkt różnią się kierunkiem, zwrotem i punktem przełożenia. Czyli można powiedzieć, że wyróżniamy w ruchu po okręgu zmiany prędkości w czasie. A cóż to takiego zmiana prędkości w czasie? No ano przyspieszenie albo opóźnienie tego ruchu. A skoro jest przyspieszenie albo opóźnienie ruchu, jest ono skierowane do środka okręgu, nazwijmy sobie je przyspieszeniem dośrodkowym, No to zgodnie z drugą zasadą dynamiki wiemy przecież, moi drodzy, że F jest równe M razy A. No to skoro mamy przyspieszenie dośrodkowe, to mamy i siłę dośrodkową. No to pojawia nam się tutaj jeszcze siła dośrodkowa. Pojawia nam się siła dośrodkowa. Tak, no i jesteśmy prawie w domu. Można, moi drodzy, wykazać jeszcze, że przyspieszenie dośrodkowe to jest kwadrat prędkości do długości promienia. No to wtedy dostajemy już, że siła dośrodkowa, no to jest M V kwadrat przez, przez R. No oczywiście, moi drodzy, to jest temat może, no bo pojawiają się jeszcze tutaj takie pojęcia jak siła pozorna, siły bezwładności, no i trzeba by tutaj powiedzieć coś o sile odśrodkowej, ale to nie moment i nie czas na to. Ja proponuję teraz, moi drodzy, żeby sobie utrwalić to wszystko, co się tutaj wydarzyło, a rozwiązać sobie jedno zadanko. No i niech będzie tak. O, równiutko jest, równiutko. Na sznurku o długości jednego metra umieszczono jednym końcem kamień o masie pół kilograma i całością wykonano cztery obroty w ciągu dwóch sekund. Oblicz. Moi drodzy, no niech będzie tak. Częstotliwość i okres ruchu B. Niech będzie prędkość kątową i liniową C. Wartość siły dośrodkowej. Tak. No to co? Zaczynamy. Moi drodzy, teraz tak. Skoro jest wykonanych cztery obroty, obroty w ciągu dwóch sekund, no to w ciągu dwóch sekund, no to w ciągu jednej sekundy ile tych obrotów będzie? Ano dwa. A ilość obrotów w ciągu sekundy, no to, yy, to częstotliwość. Czyli możemy napisać, że F jest równe dwa herce.
No to skoro częstotliwość jest równa dwa herce, a wiadomo, że okres jest odwrotnie proporcjonalny do częstotliwości, wobec tego czas wykonania jednego pełnego obrotu, no to jest jeden przez dwa herce, czyli to jest jedna druga sekundy. A skąd tu się wzięła jedna druga sekundy? Moi drodzy, no bo herc to jest inaczej jeden przez sekundę. No to jak dzielimy jeden, jeden przez sekundę, no to dostaniemy sekundę. I tyle. Czyli mamy częstotliwość i czas wykonania. No i teraz przechodzimy dalej. Prędkość kątowa. Omega jest równa dwa pi f. No to mamy sześć dwadzieścia osiem razy dwa herce. No to mamy wtedy ile? dwanaście pięćdziesiąt sześć. No i prędkość kątowa, czyli radiany na sekundę. Załatwione. Prędkość liniowa. No to jest co? Omega razy R. No to mamy dwanaście pięćdziesiąt sześć radiana na sekundę razy R, czyli jeden metr. No to mamy dwanaście pięćdziesiąt sześć metrów na sekundę. Mamy prędkość liniową. Wartość siły dośrodkowej. No to już siła dośrodkowa, bach, to to M V kwadrat przez R, czyli M pół kilograma razy dwanaście pięćdziesiąt sześć metra na sekundę, całość do kwadratu i przez długość promienia jeden metr. A ile to wyjdzie? A nie wiem, policzycie sobie sami, bo nie mam pod ręką kalkulatorka. Wierzę, że dacie sobie radę. No i drodzy, no i tutaj można by było jeszcze powiedzieć coś. Można by jakieś tam wykresy porysować. Jakie wykresy? No bo w ruchu po okręgu, no to tak, jeżeli mamy ruch jednostajny po okręgu, no to przyspieszenie, przyspieszenie kątowe epsilon w funkcji czasu, no to jest, przyspieszenie jest stałe, a ujemne przyspieszenie, no to mamy y, opóźnienie w ruchu po okręgu, czyli tu mamy ruch obrotowy jednostajnie przyspieszony, a tu pod osią x ruch, ruch obrotowy jednostajnie opóźniony. No i co, z prędkością kątową możemy podobnie zareagować. Czas, prędkość. No i jeżeli wystartujemy z jakiejś tam prędkości kątowej początkowej, no i ta prędkość rośnie, no to po upływie jakiegoś tam czasu wartość tej prędkości wzrośnie do jakiejś prędkości kątowej końcowej. Albo, i to jest ruch obrotowy jednostajnie przyspieszony, albo zmaleje nam do zera. Ruch obrotowy tak jednostajnie opóźniony. No i przy okazji drogi kątowej, no to tutaj sytuacja troszeczkę inaczej wygląda ze względu na złożoność ruchu.
To mamy tak, drogę kątową. Przybywa jej bardzo szybko w ruchu obrotowym jednostajnie przyspieszonym, a wolniej w ruchu obrotowym jednostajnie opóźnionym. Czyli mamy tak, przyspieszenie, prędkość kątowa i droga kątowa. No i tym oto miłym akcentem w zasadzie moglibyśmy już zakończyć, no ale nie byłbym sobą, gdyby jakiejś tam pracy domowej nie podyktować, żeby się wam nie nudziło, jak dopóki się następna lekcja nie pojawi. Dlatego też proponuję coś takiego, żebyście się czasami nie przemęczyli. Takie zadanko do domu. No, powiedzmy, o, równo, jest równiutko. Tu muszę jeszcze popracować trochę nad tą techniką, no ale to potrzeba jest taka i reagujemy szybko. Moi drodzy, mamy tak. Dana jest bryła sztywna, wykonująca sześć obrotów. sześć obrotów w ciągu dwóch sekund. Oblicz. Dwukropek, punkt A. Drogę kątową, drogę kątową i prędkość tej bryły. Prędkość kątową oczywiście. Moi drodzy, tak, jeżeli chodzi o drogę kątową, no to powinno wyjść trzydzieści siedem sześćdziesiąt osiem radiana, a prędkość kątowa osiemnaście osiemdziesiąt cztery radiana na sekundę. No i co? No i teraz wypadałoby już zakończyć. Coś ciekawego jeszcze wymyślę. Niebawem trzecia część. Dobranoc.